Yeah, dwa K dwadzieścia pięć. Yung Bazal. Oni tworzą te wersy, ale to nie ich pasja. Dziwko skumaj, że to już moja mania. Od tych wersów cała wypełniona bania. Jak mam się poskładać, gdy jest dookoła hałas? Piszę te rymy, gdy mam ochotę na wpierdolenie kilku raperów. Wchodzę jak szturm, ten styl brygad snajperów. Szczerze mówiąc, mógłbym pisać same bzdury, a i tak wtedy nie wybiłby się do góry. Zła moc moich wersów pokaże, co to dobre punche. Nie podobam im się, bo cały czas walczę. Odkąd pamiętam, nigdy nie miałem lekko. Zacząłem wpierdalać benzo. Doszło do tego sniffy, potem woda, non stop ujebana stuwa. Nie potrzebuję fejmów ani złotych łańcuchów. Mam stalowy wers, którym tnę po bruku. Każdy mój tekst jak cios w pysk bez ostrzeżenia. Nie gram w gierki, nie mam nic do stracenia. Mam przyszłość w oczach, widzisz ją bez pytania. Zamiast błyszczeć w blasku, wolę mroki, te trudne wyzwania. Tu nie chodzi o lajki, nie o kliki na traku. To mój głos dla tych, co żyją z dala od plakatu.